Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj tak na szybciutko będę drapać pięć zdrapeczek za pięćdziesiąt złotych, czyli wszystkie są po dyszku. Za chwileczkę lecę do mojej babusi kochanej na urodzinki, która akurat dzisiaj piątego września kończy dziewięćdziesiąt lat, także na szybciutko będzie odcineczek, będzie drapanie. Zdrapeczki pojechałam sobie do kolektury takiej głównej w centrum handlowym i wybierałam sama z wachlarza zdrapek, pan mi dał i później patrzę, wybrałam trzy jedenastki i dwie siódemki, nie patrząc na numerki, także zobaczymy, czy ten wybór był szczęśliwy, jedenastkowo-siódemkowy. No to co, zaczynamy. Pierwszy idzie złoty losik i szukamy trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden i jedenaście. Szukamy. Trzynastka pierwsza nie ma, dwójeczki nie ma, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy. Na razie nic. Czwóreczka, czterdzieści dziewięć, jeden, trzydzieści cztery, osiemnaście, dalej trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, siódemeczka. No i ostatni rządek, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem, osiem, czterdzieści sześć i trzydzieści trzy. Ta wygląda na pustaczka. Także sprawdzamy drugą zdrapkę. pięćset w diamentach. No i patrzymy. Szósteczka, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, osiemnaście i piętnaście. Szukamy albo diamencików, albo pliczków. Mamy dwanaście, trzy, dwadzieścia osiem, czternaście. Mamy, a nie, to <laughs> ósemka. Myślałam, że to osiemnaście. Już się ucieszyłam. Tu mamy trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, jedenaście, cztery i trzynaście.
Dalej czterdzieści, trzydzieści dziewięć, piąteczka, dwadzieścia cztery i trzydzieści siedem. No wszystko obok. trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, siedemnaście i ostatnie trzydzieści dwa. No też pustak. H, no H, H, właśnie, H, H. Mega pensja. Może ta jedenastka będzie szczęśliwa. No i szukamy jedenaście, trzydzieści cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści i czterdzieści sześć. Mamy trójeczkę, czterdzieści trzy, trzynaście, piętnaście, siedemnaście. Na razie nie ma nic. trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, dwójeczka, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, pierwszy napis, trzydzieści jeden, pusto, dwanaście, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy i ostatnie jeden. No też pustak. Także zdrapki z numerem jedenaście puste. Bum, trzy siódemki. Moja pechowa zdrapeczka. Sprawdzimy jak dzisiaj. Cytrynka, ananas, dzwon. Tu jest garniec, podkowa, banknot. Banany, wiśnie, ananas. Diament. Mamy siódemeczkę. Może się odczarowała. I bank. Monety, jabłko, korona, truskawka, złoto, winogronko, gwiazda, banany i pik. Z drugiej strony arbuz, podkowa, cytryna, pierścień, gwiazda, bank, truskawka, jabłko, diament, pierścień, sejf, pik. Co tu jest? Koniczyna, serce i korona. Monety, sejf, wiśnia. No i ostatnia gra, banknot, pomarańcza i serduszko. A nasza gra czwarta, siódemeczka, no zwrocik tylko dziesięć złotych, ale jak to się mówi, lepszy ryż, ryc niż nic.
No i sprawdzamy ostatniego pana Bonda, też z numerem zero zero siedem. Agent Bond dwadzieścia sześć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście i jedenaście. Mamy pierwsze dwadzieścia cztery, piętnaście, dwadzieścia osiem, dwanaście, dwadzieścia trzy, szesnaście, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i szesnaście. Także tu pusto, a bonusik, no bonus niestety też pusty. Także i pan Bond dzisiaj nie dał wygranej. C H, pustaczek. No ale odczarowała się dzisiaj moja pechowa zdrapka Boom. Trzy siódemki dała tylko zwrocik dziesięć złotych. Także czterdzieści złotych jesteśmy na minusie. No dobra, dzisiaj to wszystko. Ja lecę na urodzinki do babci. Życzę Wam udanego weekendu, miłej soboty słonecznej. Dzisiaj pogoda troszkę lepsza, także korzystajcie jeszcze póki można. Oczywiście przypominam o rozdaniu wrześniowym. Wczoraj był wrzucony filmik taki na żywo z losowaniem, ale było też i właśnie zapowiedź tego rozdania za wsparcie kanału, także można sobie zerknąć. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Pozdrawiam, do zobaczenia następnym razem. Cześć.